Cześć! Dzisiaj przychodzę do Was z tematem, który bardzo mnie ostatnio poruszył, a dowiedziałam się o nim za sprawą serialu, który niedawno wypuścił Netflix o tytule Unorthodox. Jak wiadomo, siedzimy teraz w domu i był taki wieczór, kiedy nudziłam się i nie za bardzo miałam co ze sobą zrobić, więc odpaliłam Netflixa i zobaczyłam, co tam pojawiło się nowego. No i na tym pasku top 10, który obecnie właśnie się tam pojawia, wyskoczył mi serial Unorthodox. I w pierwszej chwili byłam trochę sceptycznie nastawiona po przeczytaniu opisu, ale zobaczyłam, że to jest miniserial i że ma tylko 4 odcinki, więc stwierdziłam, dobra, zobaczymy, może akurat będzie fajne. No i powiem Wam, że serial poruszył mnie do tego stopnia, że właśnie razem z moim mężem obejrzeliśmy go praktycznie od razu w całości. I przy każdym kolejnym odcinku, przy każdej kolejnej scenie coraz bardziej otwieraliśmy oczy ze zdumienia i momentami bardzo nas ten serial frustrował wręcz, tak wiecie, po ludzku dobijał.
You escaped, didn't you?
You make it sound like I was in prison.
Weren't you?
No, but I left without telling anyone.
Why did you leave?
God expected too much of me.
Jeżeli nie wiecie, o czym jest ten serial, to już szybciutko przybliżę Wam jego fabułę. Unorthodox opowiada o losach ortodoksyjnej Żydówki, która ucieka ze swojej społeczności na Brooklynie. Ucieka do Berlina, ponieważ tam mieszka jej matka, która także kilkanaście lat wcześniej postanowiła uciec od swojego męża. Tytułowa bohaterka, czyli Esti, stara się ułożyć sobie jakoś swoje życie na nowo. Jednak okazuje się, że nie tak łatwo jest uciec z takiej wspólnoty, ponieważ jej mąż, Janki, wraz ze swoim kuzynem Mojsze jadą za nią i po prostu chcą sprawić, by ta wróciła do domu, na Brooklyn. Bardzo fajnie ten serial pokazuje, jak funkcjonuje ta ortodoksyjna żydowska społeczność, jaka hierarchia tam panuje, jakie są tam zwyczaje, jak traktowane są tam kobiety przede wszystkim.
Bo okazuje się, że w tej społeczności kobiety nie mają żadnych praw. Są raczej traktowane jako po prostu narzędzia do rodzenia dzieci, a dzieci żydowskich musi rodzić się jak najwięcej, aby wypełnić pustkę, którą spowodował Holokaust.
שדכן האט אנגעטראגן עימיצן.
וואס פאר א בחור איז ער?
ער איז ווי יעדן איינעם, געהעריג.
איך בין אנדערש ווי די אנדערע מיידלעך.
אנדערש איז גוט.
Where I come from, there are many rules.
און ס'איז דײַן הייליגע פֿליכט צו מקיים זײַן די רצון השם.
My family just cares that I'm a good wife and mother.
אונז מוז מיר אויפבויען א שטוב צו ס'געפעלט דיר צו נישט.
Po obejrzeniu tego serialu, przypominam, ma on tylko 4 odcinki, czułam pewien niedosyt, więc postanowiłam bardziej zagłębić się w tą historię. I okazało się, że serial powstał na bazie autobiografii Debory Feldman, która właśnie uciekła z takiej żydowskiej społeczności z Williamsburga, właśnie z Brooklynu. I kupiłam sobie e-booka. Zaczęłam czytać, będąc nastawiona na to, że właściwie tylko pogłębię sobie tą historię, która została opowiedziana w serialu. Okazało się, że no nic bardziej mylnego, ponieważ książka a film to jakby dwie różne sprawy i tak naprawdę zbliżone jest tylko to, że główna bohaterka ucieka od swojego męża, a tak naprawdę wszystko jest inne. Zmienione są imiona, zmieniona jest chronologia wydarzeń, wiele rzeczy jest zmienionych. I później oglądałam taki jakby making of z powstawania serialu i chyba to była producentka albo reżyserka, już nie pamiętam, właśnie wypowiadała się, że nie chciały, właśnie razem tam producentka i reżyserka chyba, nie chciały tworzyć takiej kalki i po prostu nie chciały jeden do jednego odwzorowywać tej książki, ponieważ Deborah no, faktycznie jest człowiekiem, który wciąż żyje i tak dalej. No i po prostu motywowały to tym, że nie chciały aż tak bardzo wchodzić z butami w jej życie. Chociaż jak dla mnie to trochę mało miało sensu, ponieważ no, wydała książkę, w której to życie swoje opisała. Ale jakby potem doszłam do wniosku, że w sumie fajniej dla widza, bo zyskał dwie nieco inne historie. I dzięki temu, czytając książkę, pewne rzeczy uderzały mnie jeszcze bardziej. Książka jest dużo bardziej głęboka i przedstawia przede wszystkim uczucia głównej bohaterki w dużo lepszy sposób, ponieważ no, Jest pisana w taki sposób, że przywołuje jakby wspomnienia, wiele wspomnień, wspomnienia z dzieciństwa, właśnie wspomnienia z okresu nastoletniego, wspomnienia z tego, co się działo tuż przed ślubem, co się działo po ślubie. Nie chcę Wam tutaj też za bardzo spoilerować tego, co znajduje się w książce i tego, co znajduje się w serialu, bo zachęcam Was do tego, żebyście sami przeczytali tę książkę albo obejrzeli serial i wyrobili sobie własne zdanie na temat tak ortodoksyjnych środowisk. Te teksty kultury zmusiły mnie do przemyśleń odnośnie religii w ogóle i odnośnie takiego skrajnego podejścia do religii ocierającego się o fanatyzm. I doszłam do wniosku, że żadne skrajne podejście nie jest dobre i że wszystko, co odbiega za bardzo od średniej, może powodować niezbyt dobre konsekwencje. W religii bardzo łatwo jest się zatracić, gubiąc zdrowy rozsądek i taką swoją sprawczość. I kiedy decydujemy się na powierzenie wszystkiemu jakiejś sile wyższej, to jakby nagle okazuje się, że bardzo mało rzeczy zależy od nas. I główna bohaterka właśnie z tym ma chyba największy problem, zarówno w serialu, jak i w książce. Ona sama chce decydować o swoim życiu i ona sama chce mieć tę wolność podejmowania decyzji, a niestety żyje w środowisku, które narzuca bardzo rygorystyczne zasady, ale nie liczy się także ze zdaniem kobiet, przede wszystkim kobiet, ale myślę, że generalnie nie liczy się ze zdaniem jednostki. I też serial ten pozwala nam spojrzeć z różnej perspektywy na kilka różnych postaci w opowiadanej historii. Pomimo tego, że jest tak krótki, to jakby wszystko to, co tam się dzieje, pozwala nam zarówno czuć współczucie dla Esti, jak i dla jej męża, a nawet dla Mojsze, czy dla matki Esti, czy dla jej babci, czy nawet dla jej ciotki, bo jakby ma się wrażenie, że oni wszyscy są więźniami czegoś większego i starają się w tym odnaleźć. Jednym lepiej się to udaje, innym gorzej. No, Esti, czyli właśnie Deborze z książki, no, nie udało się to wcale i podjęła decyzję o tym, że chce sama kierować swoim życiem i że chce, aby ono wyglądało inaczej. Jest to też piękna opowieść o tym, że warto jest walczyć o swoją wolność i o swoje marzenia i że każdy głos powinien być wysłuchany i że każde zdanie ma swoją wartość i powinno być szanowane. Niezależnie od płci, czy rasy, czy poglądów, czy też wierzeń. Dlatego polecam Wam z całego serca zarówno przeczytać książkę, jak i obejrzeć serial, aby zmusić samego czy tam samą siebie do pewnych refleksji nad właśnie aspektami religijnymi, czy nad tym, że po prostu w XXI wieku nadal są społeczności, gdzie ten głos kobiet nie ma żadnego znaczenia tak naprawdę. I to chyba w tym wszystkim przeraziło mnie najbardziej, że nadal są takie miejsca na świecie, gdzie my, kobiety, nie jesteśmy traktowane na równi z mężczyznami i nie mamy prawa do własnego życia, do podejmowania autonomicznych decyzji. I osoby, które decydują się właśnie podjąć walkę o siebie, właściwie kobiety, które decydują się podjąć walkę o siebie, muszą borykać się z licznymi przeciwnościami losu i z ogromnym bagażem emocjonalnym, które później po prostu ciągną za sobą. Także ja po obejrzeniu tego filmu i po przeczytaniu książki bardzo doceniłam życie, które mam. Bardzo cieszę się, że mimo wszystko mogę bez problemu pobierać naukę, że mogę właśnie wyrażać swoje zdanie, chociażby poprzez nagrywanie filmów na YouTube, że mam prawo do wypowiadania się, chociaż w Polsce ostatnimi czasy różnie z tym bywa i chce się to prawo kobietom poniekąd odebrać. To mimo wszystko cieszę się, że mam możliwość dokonywania własnych wyborów. Ja tymczasem żegnam się z Wami. Życzę Wam dobrego dnia albo dobrej nocy, w zależności od tego, kiedy to oglądacie. I do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!